Ale piękna pogoda. Niestety muszę już iść, umówiłam się z mamą. Pa. Pa. Papa. Tak, dobrze przeczytałeś, to jest papa. Ale tu jest pięknie. Co tu wisi na tym drzewie? Ul. Tak, znowu dobrze przeczytałeś, to jest ul. Muszę się zatrzymać na przejściu dla pieszych, bo nadjeżdża. Au! To. Auto. Tak, to jest auto. Ojejku, jest mój piękny. Do. Mek. Domek. Tak, mój piękny domek. Chyba ktoś w nim na mnie czeka. Ma, ma, mama. Tak, to jest moja mama.